Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam, jak ustawić ChatGPT jako domyślną wyszukiwarkę na Waszym iPhone'ie. Tak, dobrze słyszeliście. No to zaczynamy. Przede wszystkim, czym jest ChatGPT? To zaawansowana sztuczna inteligencja, opracowana przez OpenAI, idealna do uzyskiwania odpowiedzi w formie konwersacji i pełnych wglądu wyników wyszukiwania. A dzięki nowemu rozszerzeniu do Safari możecie teraz uczynić ją waszą ulubioną wyszukiwarką. Jak to działa? Ta metoda wykorzystuje rozszerzenie Safari połączone z aplikacją ChatGPT. Ważne jest, aby pamiętać, że na razie działa to tylko z Safari, więc jeśli używacie innej przeglądarki, warto ją zmienić. Dobra, przejdźmy do instrukcji krok po kroku. jeden. Zacznijcie od pobrania lub aktualizacji aplikacji ChatGPT z App Store. dwa. Otwórzcie Safari. jeden. Naciśnijcie przycisk po lewej stronie paska wyszukiwania. dwa. Wybierzcie Zarządzaj rozszerzeniami. jeden. Aktywujcie rozszerzenie ChatGPT Search. jeden. Przyznajcie rozszerzeniu dostęp do Google lub waszej aktualnej domyślnej wyszukiwarki. Polecam wybrać Zawsze zezwalaj. Po wykonaniu tych kroków każde zapytanie wpisane w Safari otworzy stronę ChatGPT z odpowiedzią wygenerowaną przez A I i odpowiednimi linkami. Dla najlepszych rezultatów, szczególnie jeśli wyszukujecie po polsku, upewnijcie się, że jesteście zalogowani do ChatGPT. Teraz ważne wyjaśnienie. Nadal musicie mieć ustawioną Google lub waszą domyślną wyszukiwarkę w ustawieniach Safari. Rozszerzenie działa jak most między Safari a ChatGPT. Po co więc zawracać sobie głowę ChatGPT Search? To proste. Otrzymujecie odpowiedzi w formie konwersacji i informacje oparte na sztucznej inteligencji, których nie znajdziecie w tradycyjnych wyszukiwarkach. Całkiem nieźle, prawda? Podsumowując, ustawienie ChatGPT jako domyślnej wyszukiwarki na iPhone'ie jest szybkie i łatwe. Wystarczy wykonać te kroki i gotowe. Pamiętajcie, że na razie jest to dostępne tylko w Safari. Wypróbujcie i dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Dzięki za oglądanie i nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, aby otrzymywać więcej porad i trików technologicznych. Do zobaczenia następnym razem.